Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. A w dniu dzisiejszym Renault Laguna. Samochód z 2013 roku z przebiegiem niecałych 200 tysięcy, czyli te fajne, słynne przebiegi 199 400. Samochód wyposażony w jednostkę dwulitrową, diesel z manualną skrzynią biegów w nadwoziu kombi, moc 130 koni. No tutaj sprzedawca dość obszernie się również rozpisał.
Pobierz naszą wtyczkę i sprawdzaj historię szkód pojazdu bezpośrednio w ogłoszeniu. Link w opisie filmu.
Dodał 40 zdjęć. Ładna, czarna. Oglądając zdjęcia, powiem szczerze, nie wygląda źle. Co mamy w opisie? Jakie informacje zawarł sprzedawca? Cześć, sprzedaję Renault Lagunę sprowadzoną z Niemiec w lutym. Samochód nie wymaga żadnych wkładów finansowych, w pełni gotowy do użytkowania. Oryginalny przebieg, posiadam dokumenty potwierdzające. Podaję numer VIN, podaje nam datę pierwszej rejestracji, auto, że zostało zarejestrowane już w kraju, do kiedy ma badanie techniczne, ubezpieczenie i tak dalej. W komplecie z samochodem zimowe opony na stalowych felgach, rok produkcji 2024, 100% bez wypadek, 100% oryginalny przebieg. Podaje tutaj nam wyposażenie tego samochodu, no i oczywiście zaprasza do oględzin. Cena samochodu to 22 800. Można powiedzieć, że cenę też nie dał jakoś specjalnie wygórowaną. Według nawet portalu ogłoszeniowego cena jest poniżej średniej. O co tutaj chodzi? Skoro takie fajne auto, osoba prywatna, świeżo sprowadzony, zero wkładu, wszystko zrobione na świeżo, samochód 100% bezwypadkowy i tak dalej, i tak dalej. Czemu sprzedaje? Czemu cena poniżej średniej rynkowej? Sam jestem ciekaw. Zaraz połączę się z ekspertem Adamem. Miał okazję oglądać ten samochód dla naszego klienta. Wykonywał tutaj test Maxi, więc sami wiecie, test dość obszerny. No i dowiemy się, czy faktycznie tak jest jak w treści ogłoszenia, czy sprzedawca próbuje nas jakoś oszukać, czy faktycznie trafiliśmy na jakąś okazję.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Adamie, słyszymy się?
Cześć, słyszymy się?
Cześć, witam Cię. I miałeś okazję oglądać ładną, czarną Renault Lagunę w nadwoziu kombi. Cena dość atrakcyjna, dużo zdjęć, ciekawy opis, pierwszy właściciel w kraju. Powiedz nam proszę, jak przebiegły tego oględziny? Sprzedawca brał udział w tych oględzinach, czy też nie? No i czy nasz klient trafił faktycznie na taką okazję, czy tam jednak coś ten sprzedawca chce nas oszukać? Zamieniamy się w słuch. Jestem ciekaw przebiegu i samych tych oględzin, jak wyglądały, jak wypadł ten samochód oczywiście w nich.
No to tak zaczynając od początku. Jak przyjechałem na miejsce oględzin, znalazłem sobie wcześniej auto. No widać po samochodzie, że długo stał, nalot na tarczach, taki przykurzony, przybrudzony. No widać, że to po prostu auto, no myślę, że z 2 tygodnie, 3 to jest takie minimum, które po prostu stało.
Mhm.
Przyszedł sprzedający. Sprzedający to jest generalnie osoba prywatna, która czasami okazyjnie kupi samochód, <laughs> tak to można tutaj powiedzieć.
Aha.
Także można powiedzieć, że to jest auto kupione tylko na handel, bo tym samochodem prywatnie się po prostu nie poruszał.
Czyli tak okazyjnie sobie dorabia.
Jeżeli chodzi o takie ogólne obejście, no to na pierwszy rzut oka widać, że auto było malowane, bo niektóre elementy różnią się odcieniami. No kontrola miernikiem wykazała, że malowany był lewy, przedni i tylny błotnik i tam są największe te różnice w kolorze.
O.
Jak się to dobrze na tych zdjęciach przyjrzy, to można to zobaczyć, natomiast to nie jest takie coś, że na zdjęciu się rzuca w oczy.
Mhm.
Na żywo niestety tak. I malowany też tam był prawy przedni błotnik, no i tam też się to względem drzwi w miarę w porządku, ale względem zderzaka już tą różnicę widać.
Okej.
Także takie sprawia wrażenie troszeczkę kolorowego ten samochód. Więc to jest takie pierwsze, co się nie zgadza z ogłoszeniem, że nie było nic robione.
Mhm.
Szczeliny w miejscach, gdzie to było malowane, nie do końca się schodzą. Tam raczej bym to zrzucił na to, że po prostu elementy, które były dopasowywane, nie są dobrze dopasowane, a nie na jakąś tam wielką ingerencję blacharską w nadwozie, bo poszycia wewnętrzne progów, słupki tutaj w porządku, żadnych tam śladów ingerencji nie było.
Mhm.
Idąc dalej, no to na samochodzie jeszcze były ślady pasty polerskiej, więc to było, widać było, że auto było po prostu do sprzedaży przygotowane. Sądząc po tym, ile stało, myślę, że zainteresowanie niestety było niewielkie. Opony generalnie tylne w miarę dobrym stanie, no przednie zdarte nierówno i właściwie do wymiany od razu.
Okej.
Jeżeli chodzi o wnętrze, wnętrze posprzątane, wnętrze wyprane, pachnące, czyściutkie, bez jakichś tam większych śladów zużycia, jakieś tam wiadomo takie zarysowania eksploatacyjne na tunelu środkowym, na jakimś tam przycisku, gdzieś tam na drzwiach, no to jest normalne, no bo samochód jest używany, ale wnętrze sprawia takie bardzo dobre generalnie wrażenie.
Dokładnie.
Wydaje się, że ten przebieg, sądząc po wnętrzu, może być autentyczny, bo nie ma tam jakichś takich typowych, dziwnych rzeczy, które świadczą, że przebieg byłby wyższy.
Mhm.
Więc tutaj w porządku, wyposażenie generalnie sprawne, klimatyzacja działa, ekran multimedialny działa, wszystko jest ok.
Mhm.
No to jedziemy na stację diagnostyczną i jazdę próbną. No i tutaj zaczęły się pewne problemy, dlatego że niemożliwe było na zimno, na zimno mam na myśli w okresie letnim, <laughs> więc to dalej w ciepły letni dzień. Nie można było w ogóle wrzucić biegu pierwszego i wstecznego. Po prostu się nie dało.
O.
Może to być kwestia linek, może to być kwestia gdzieś tam skrzyni biegów, ciężko powiedzieć. Po rozgrzaniu, po przejechaniu paru kilometrów to wszystko zaczęło działać. No ale jest to taki, powiedzmy, czerwona lampka, bo jeżeli to przy temperaturze 25 stopni na zimno nie działa, no to co będzie, jak na przykład będzie na dworzu 0 stopni, tak?
Mhm.
To jest kwestia prawdopodobnie wymiany linek, no ale jakby dalej jest to problem, tak, w samochodzie.
Bo od strony sprzęgła nic tam jakiegoś niepokojącego nie było.
Nie, od strony właśnie sprzęgła było w porządku, także myślę, że tutaj to jest problem typowo skrzyni biegów, typowo gdzieś tam linek albo może wybieraka, no ciężko tak stwierdzić bez głębszej weryfikacji.
Okej. Mhm.
No dokładnie. Mhm.
To tutaj nie do końca działało. Zawieszenie ogólnie w porządku, jakichś luzów nie było czuć za bardzo, że stuki może jakieś nieznaczne gdzieś tam z łączników, ale raczej w porządku, natomiast pojazd ściąga na prawo. Więc tutaj myślę, że do zrobienia geometria i to też pokrywa się z tym, że opony są zdarte nierówno, więc na pewno trzeba przejrzeć po prostu zawieszenie pod kątem geometrii, bo to ściąganie na prawo jest takie naprawdę gdzieś tam mocne.
Mhm.
Myślałem, że może to ciśnienie w oponach, ale opony były w porządku, więc tutaj no to jest stricte kwestia zawieszenia.
Dokładnie.
Silnik chodził poprawnie, nie miał tam żadnych odchyłów, równo, moc miał, także tutaj jeżeli chodzi o silnik, to akurat nie macie co tego samochodu czepiać.
Mhm.
No po przejechaniu kilku kilometrów zaczęły się świecić kontrolki od sprawdzenia pojazdu. On niestety nie sygnalizował, jaki błąd dokładnie gdzieś tam mu się wygenerował, natomiast no było, że zatrzymaj się i sprawdź pojazd. Albo to z elektroniką, albo z jakimiś czujnikami. Ja oczywiście potem podłączyłem komputer diagnostyczny, tam się okazało, że w komputerze jest tylko jeden błąd, to jest błąd sondy lambda.
Mhm.
Natomiast no nie sądzę, żeby błąd sondy lambda to tutaj takim komunikatem skutkował w tym samochodzie, więc prawdopodobnie coś tam z elektroniką, może on długo stał, gdzieś się dostała wilgoć.
Mhm.
No to są może potencjalnie rzeczy, które nie są groźne, ale też czasami potrafią być bardzo takie uciążliwe przy naprawie. Jeżeli chodzi o sam silnik, silnik nie był myty, żadnych wycieków nie znalazłem, natomiast śruby mocujące klapę silnika miały ślady, że mogły one być odkręcane w niedawnym czasie, na przykład przy lakierowaniu, albo może była klapa wymieniana, ciężko powiedzieć, natomiast to na pewno nie były śruby, które nie były nigdy ruszane.
Mhm. No właśnie, bo tam wspominałeś na samym początku, jak mówiłeś, że tutaj była ingerencja lakiernicza właśnie z przodu, na lewym i na prawym błotniku, więc a maska wyszła gdzieś tam powiedzmy w okolicach oryginału, więc najprawdopodobniej mogła być nawet, tak jak teraz mówisz, wymieniona no, w kolor.
Też mi się tak wydaje, po prostu element kupiony w kolorze, żeby to ładnie wyglądało.
Mhm.
Natomiast wygłuszenie też na masce obecne, częściowo zjedzone. To jest jakby powiedzmy też standardowe w tych samochodach, że te wygłuszenia są zniszczone, więc myślę, że tutaj nie ma się co tym przejmować za bardzo.
Okej.
I ogólnie no, jeżeli chodzi o silnik, no to w porządku, nie ma się co tutaj samochodu czepiać.
Mhm.
Pojechaliśmy na stację diagnostyczną, no to oczywiście tam osłona silnika jest dość duża, więc wycieków żadnych nie można było dokładnie zobaczyć, na tyle co dało się włożyć aparat, latarkę, no to raczej osłona sucha, raczej wycieków nie ma, także tutaj w porządku.
Mhm.
Też nie było gdzieś tam jakichś śladów, żeby ta osłona była w ostatnim czasie czyszczona. Jeżeli chodzi o stan blacharski, tutaj w porządku również. Korozja, no wiadomo, na elementach zawieszenia, na tłumiku, na takich eksploatacyjnych rzeczach, no to takie naloty, ale generalnie bez większych ognisk.
Mhm.
Po progach, po podłodze, gdzieś tam po tych wszystkich elementach nie było nigdzie widać, żeby auto było naprawiane blacharsko. Natomiast no, przy tylu elementach malowanych nie można wykluczyć na przykład, że auto było uderzone w koło. Tam się jeszcze potem okazało, że jeżeli chodzi o przebieg, to przebieg w jakichś bazach danych, z tego co pamiętam, on jakoś znacznie odbiegał od tego przebiegu, który tutaj był i gdzieś
No właśnie, bo tutaj ja tak też wspominałem, tutaj sprzedawca deklarował, że ten przebieg jest 100% oryginalny przebieg Posiada na to dokumentację i tak dalej. Była ta dokumentacja? Miał to udokumentowany ten przebieg?
Był udokumentowany przebieg przez pierwsze parę lat, ale w ciągu ostatnich kilku tam już nie było żadnych takich konkretnych raportów, tam był jakiś wydruk z diagnostyki komputerowej i faktycznie na tej diagnostyce komputerowej przebieg był podany ten, który jest na zegarach.
Mhm.
Natomiast no też nie oszukujmy się, tutaj można ten przebieg tak dobrze zrobić, żeby komputer przy pierwszej diagnostyce pokazał to, co chcemy, tak?
Okej. No zgadza się. W dzisiejszych czasach nie jest to nic skomplikowanego, jak ktoś...
Tak, wnętrze też można zawsze wymienić. No tutaj przy samochodzie, który ma być rzekomo nieruszany, ma być oryginalny i okazuje się, że tutaj ten element ma inny kolor, tamten element ma inny kolor, no to też można założyć, że na przykład wnętrze też było w jakiś sposób kombinowane. Powiedzmy, że takie auto według mnie traci wiarygodność.
Mhm.
No i też brak jakichś tam informacji od sprzedającego. On o tym samochodzie właściwie wiedział tyle, że jest autentyczny przebieg i że przyjechało z Niemiec, no i że sprzedaje, tak?
No tak.
To nie było tam żadnych konkretnych takich informacji.
Mhm. Czyli tak można powiedzieć, skomentował przebieg tych oględzin. Czyli jakoś tam mocno się nie udzielał.
Tak, no że auto generalnie w dobrym stanie, natomiast no to nie jest auto, które mogę też klientowi polecić, w związku z tym, że no to nie jest auto, za które jakby można uznać, że jest autem pewnym, tak, w jakiś sposób, bo widać, że coś było kombinowane, no i niestety tutaj tego samochodu polecić klientowi nie mogłem.
Mhm. No, powiem Ci, że zgadzam się z Tobą, masz rację. No jest tu sporo jakichś takich niewiadomych. Sprzedawca też nas oszukał w ogłoszeniu, no bo auto nie jest 100%, można powiedzieć, w oryginale. Ten przebieg też w 100% nie jest potwierdzony, jest trochę niewiadomych, wymaga też wkładu na start. No cena nie jest wygórowana, no powiedzmy, no jest kwestia dogadania. No to teraz trzeba rozważyć, jakie nasz klient ma preferencje. Czy on akceptuje te wszystkie mankamenty, które tutaj znalazłeś podczas oględzin, te takie nieścisłości, te naprawy jakieś lakiernicze, te odcienie, ten jakiś błąd, który już też się pojawił, no nawet w trakcie jazdy to nic fajnego, tak jak wspomniałeś, że nam wyskakuje komunikat, stop, sprawdź pojazd i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
No to nic fajnego, kupić samochód i od razu podczas, nie wiem, jazdy próbnej, jazdy testowej takie historie, żeby nam się przydarzały. No, przykre to można powiedzieć jest.
Tak, tak samo kwestia skrzyni biegów też jest taka niemiła, nieprzyjemna.
<laughs> No dokładnie. No dokładnie, jak mamy problem, żeby wbić pierwszy czy tam wsteczny bieg. No, wypadł niestety tutaj pod tym względem samochód słabo. Dobra, super. Fajnie. Dziękuję Ci bardzo za szczegółowe omówienie przebiegu oględzin, za omówienie testu, który wykonywałeś tutaj na miejscu, podsumowanie. No i do usłyszenia. Będziemy nagrywać kolejne odcinki z udziałem samochodów. Na pewno będę się z Tobą kontaktował. Dzięki, trzymaj się.
Na razie.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Podsumowując, dajcie znać proszę w komentarzu, co sądzicie, jakie jest Wasze zdanie. Jest to samochód godny zakupu, czy też może nie. Są te rzeczy, mankamenty akceptowalne? Jest ten samochód wart tych pieniążków? 22 800.
I kupujemy, czy też może jednak trzeba by było tutaj negocjować tą cenę. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał. Pamiętacie, powtórzę po raz kolejny, macie możliwość podbijania, więc zachęcam, korzystajcie, podbijajcie i widzimy się w kolejnym odcinku, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.